Proszę Państwa, teraz ja mam do Was yy, taki romansik. Chcę Wam powiedzieć jedną ciekawą rzecz. A mianowicie, że Wasze serduszka mają wartość. Tylko, i to, wiecie jaką? Konkretną, finansową. Tak. Opowiem Wam o pewnym biznesie, który mój znajomy, mój znajomy, właściwie to mój syn chciał powiedzieć actually, yy, zrobił. Otóż trafił na taką propozycję, żeby serduszkować określone strony, które mu dawano. No i on te strony, słuchajcie, serduszkował, a za każde serduszko, bo tak, musiał dać serduszko na stronę i wysłać im tę y, fotografię tego, że dał, mm, dał tą screenshot, nie? Że dał to serduszko i za to dostawał dwadzieścia dolców. Mógł dojść nawet do dwudziestu siedmiu dolców za jedno serduszko. Z tym, że to nie były dolary, to było w kryptowalucie. I wiecie, co wam powiem? Zaczął bardzo dobrze zarabiać i mu się tam odkładało, odkładało, odkładało i, e, i nagle ten biznes zniknął. Ciekawe, nie? I tam nic z tego nie ma. Także serduszka mają wartość, ale nie dajcie się wrobić i dajcie serduszko. Bye, bye.